Jestem sobie fajny grajek, nie mam w ręku żadnych jajek. Jak nadjedzie mąż stanu, nie ukłonię się panu. Będę na chodniku stał, z pyszna nie będę się miał. Bo nie byłem ja powolny, w tym, co robię, mozolny. Uważajcie wszyscy święci, ktoś nam numer dziś wykręci. Autokary stoją dwa, cyrk w najlepsze teraz trwa, bo na tym to dziś polega, iluzji się ulega. Na ulicy stoi się, niech to każdy burak wie, że życie to nie sielanka, z różnych ludzi jest mieszanka. W amok nie popadajmy, ojczyźnie się przydajmy, niech władzy nic nie odbija, konstytucję nie zabija. Nawet jak są takie chęci, to niech ktoś go zniechęci. I mu powie prawdę szczerą, jesteś facet ty cholerą, bo niczego nie wnosisz, głód drożyznę przynosisz.